Dzień dobry, witam Państwa z mojego salonu Beatrice. Dzisiaj chcę Państwu opowiedzieć, jak prawidłowo nakładać kolagen na wypadające włosy, jakieś problematyczne skóry, problemy ze skórą głowy. Więc często słyszę od swoich klientów, że kolagen nie działa. Kochani, kolagen działa, bardzo dobrze działa, tylko trzeba go odpowiednio umieć nałożyć. Dzisiaj będę się starała pokazać Państwu, jak to prawidłowo robić. W tym celu myjemy włosy klientce. Ja do tego celu używam kolagenowego szamponu do włosów, z, dlatego że nie zawiera on chemicznych związków, S L S-ów i tak dalej, takich rzeczy, które po prostu bardzo uszkadzają naszą wierzchnią skórę. I S L S-y, które są zawarte we wszystkich myjących środkach, no niestety nie są dobre dla skóry i często ludzie nie zdają sobie sprawy, że szampon czy żel do mycia, do kąpieli powoduje właśnie uczulenia, jakąś suchość skóry początkowo, później jakieś cysty albo alergie. To jest związane z zawartością S L S-ów w środkach myjących. W tym kolagenowym szamponie nie ma tych S L S-ów. I w ogóle jest kompozycja mm, produktów bardzo naturalnych, samych naturalnych. Kiedy mamy już umyte włosy, pozostawiamy mokrą skórę. Ja tylko odciskam nadmiar wody z końców włosów. A tu musi pozostać skóra mokra, dlatego że będę używała kolagenu w tej chwili na włosy, e, grafitowego kolagenu. E, no, używam cztery pięć pompek. Kolagen najpierw początkowo rozprowadzam na palce dłoni. Następnie staram się przy samej skórze, przy nasadzie rozprowadzić go dokładnie po skórze, nie po włosach, po skórze, głęboko. Następnie boczne partie głowy. Jak widzicie Państwo, takimi suwistymi ruchami staram się e, przy, przesuwać tym, tymi palcami tak, aby ten kolagen rozprowadzić na całej skórze głowy.
Za chwilkę ten zabieg będzie troszeczkę inaczej wykonywany i to jest też bardzo ważne. Teraz jak już mam rozłożony, rozłożony kolagen na całej powierzchni skóry głowy, będę go wprowadzała kulistymi ruchami, bardzo powoli. Dosyć taki ucisk y, mocny, oczywiście, żeby klientki nie bolało, ale, ale dosyć mocny ucisk. Nie boli Panią?
Jest bardzo przyjemny.
No fajnie, cieszę się. E, kulistymi ruchami od czoła nasze opuszki kręcą się po głowie, zmierzając w tył głowy. Zabieg jest bardzo przyjemny, relaksujący i tym sposobem wprowadzamy, wprowadzamy kulistymi ruchami kolagen pod skórę. Jest to bardzo ważne, ponieważ to jest kolagen, który <clears throat> jest biologicznie żywy, aktywnie biologicznie żywy. Co to znaczy? To znaczy, drodzy Państwo, że taki kolagen i tylko taki ma zdolność penetracji bardzo głęboko pod skórę. Czego nie zrobi żaden kosmetyk, żaden cudowny szampon yy, zrobi kolagen, ponieważ położony na naszą skórę, mokrą oczywiście, tak jak widzieliście Państwo, e, położony na naszą mokrą skórę ma zdolność e, rozpadania się na maleńkie molekuły, które są mniejsze niż otwory w naszej skórze i pokonuje wtedy barierę naskórka, przedostaje się aż do fibroblastów, czyli do tych maszyn, które powinny produkować kolagen nasz ustrojowy, ale z powodu już y, upływającego czasu nie chce się tym naszym fabryczkom już w pewnym momencie tak pracować, produkować kolagenu i zaczynają się właśnie pierwsze ubytki włosów, e, wypadanie, jakieś alergie skórne, bądź też y, poważniejsze jakieś schorzenia typu łuszczyce, grzybice. No, na to też jest bardzo skuteczny kolagen. Natomiast, aby jego skuteczności doświadczyć, e, tak jak mówiłam, e, nieprawidłowe nałożenie kolagenu powoduje to, że on nie ma szans wniknąć pod skórę, bo jeśli go klienci po prostu po umyciu nałożą i myślą, że on sobie sam się wpracuje, to, to niestety nie. Trzeba mu troszkę pomóc, trzeba go wpracować w tą skórę, tak jak Państwo widzicie, cały czas wprowadzamy kolistymi ruchami, aż kończymy na karku. Następnie boczki i też powolutku, okrągłymi ruchami wpracowuję w skórę kolagen i przesuwam się w tył głowy.
Kiedy kolagen położymy na skórę i wpracowujemy, on na skórze żyje jeszcze około siedmiu minut i to jest ten czas, kiedy, kiedy jest bardzo aktywny, kiedy ma zdolność penetracji głęboko pod skórę i kiedy możemy y, zrobić, dokonać właśnie mm, takiego wtłoczenia w nasz naskórek. Zabieg powinien trwać nie krócej jak siedem minut. Właśnie ze względu na tą żywotność kolagenu. Bo wtedy, kiedy on żyje, najlepiej wnika i abyśmy go nie uśmiercili zwyczajnie gorącym powietrzem użytym przy suszeniu włosów, no to ten czas jest konieczny, wymagany. Kiedy mamy wpracowany kolagen, e, drodzy Państwo, jeszcze chcę zwrócić uwagę na coś takiego. Jeśli czujecie, że em, włosy zaczynają Wam wysychać, skóra głowy jest ciepła, więc szybciutko wysychają te włosy przy nasadzie, a czujecie, że kolagen jeszcze się lepi przy skórze czy przy paluszkach, proszę, abyście zmoczyły, zmoczyli sobie dłonie, zmoczyli trochę włosy i dalej jeszcze wpracowywali ten kolagen, póki nie będzie e, czuć tej lepkości. Wtedy mamy pewność, że kolagen cały wpracowaliśmy w skórę głowy. Kolagen można oczywiście rozciągać na strukturę włosa, na cały włos, bo on też ma zbawienny wpływ dla włosa, który już wyrósł, który jest. To, co robimy teraz, czyli wtłaczamy pod skórę, robimy to po to, aby zapobiec wypadaniu włosów, aby um, wzmocnić cebulkę, bo ona dostaje po prostu, zwyczajnie mówiąc, budulec do tego, aby być zdrową, mocną i aby z takiej zdrowej, mocnej cebulki wyrastał zdrowy, mocny włos. Na koniec zabiegu, kiedy już minęło te siedem minut, robimy takie krótkie uciski. Robi się to po to, aby uszczelnić pory w skórze. Krótkie uciski, takie lekkie oderwanie.
Zabiegi na wypadające włosy bądź problematyczną skórę głowy powinny być wykonywane yy, przynajmniej raz dziennie. Przynajmniej raz dziennie, przy użyciu oczywiście szamponu kolagenowego. Yy, najpierw, tak jak mówiłam wcześniej, ze względu na to, że w produktach, które mamy dostępne, dostępnych do mycia na półkach naszych sklepów, na pewno znajdziecie Państwo produkty z S L S-ami, które po prostu nie lubią się z naszym kolagenem, dlatego że żywe białko, a S L S-y, czyli chemia, no po prostu to są dwaj wrogowie, <laughs> więc nie stosujemy takich rzeczy. Naturę łączymy z naturą. Naturalny kolagenowy szampon, naturalna kolagenowa odżywka i oczywiście nasz wspaniały kolagen naturalny, bioaktywny, bioprzyspajalny. Kiedy mamy włosy już nasycone kolagenem, zapraszam Panią klientkę na fotel i możemy już przejść do zabiegu suszenia. Mamy pewność, że nasz kolagen przedostał się pod skórę. Czas, który zastosowaliśmy, pozwolił na to i w tej chwili już można bezpiecznie użyć gorącego powietrza, czyli zacząć suszenie, upiększanie naszej pani klientki. Gdybyście Państwo mieli pytania, bardzo proszę pisać na mojego maila, bądź też na Facebooku jestem dostępna i zapraszam do mojego sklepu.